Pan Piotr Sieradzan, wiceprezes Trigon Domu Maklerskiego. Chciałem pana zapytać, na prezentacji wiele pan mówił o słabościach modelu D C F. Jest to model chyba najpopularniejszy wśród analityków sporządzających wyceny spółek giełdowych. Czy może pan powiedzieć w takim razie, z jakich pan analiz korzysta i jak pan niweluje te słabości modelu D C F, jeżeli pan z niego korzysta?
Znaczy model D C F rzeczywiście on ma dość dużo słabości, natomiast on ma również dość dużo zalet i to, co należy robić w, posługując się tym modelem, to jest przede wszystkim krytyczne spojrzenie na niego. To jest zastanowienie się nad tym, na ile rzeczywiście pewne założenia są obiektywne, czy na ile się zgadzam z tymi założeniami. Bo sam model jest modelem bardzo ciekawym, natomiast rzeczywiście tutaj bardzo dużo zależy od tego, kto ten D C F robi. O, optymalnie najlepiej byłoby go zrobić samemu, tyle tylko, że oczywiście w warunkach e, rynku i in-, inwestora instytucjonalnego nie jesteśmy w stanie robić D C F dla wszystkich spółek. Natomiast sam model jest zdecydowanie ciekawym, jest to taka najbardziej formalna metoda wyceny, metoda, która rzeczywiście często pokazuje wartość spółki. Natomiast po pierwsze, on musi być dobrze zrobiony, po drugie, o tej wartości mówimy w perspektywie kilku lat, a nie kilku tygodni.
Tematem pana prezentacji było to, jak tanio kupić wartościowe spółki. Czy uważa pan, że w tej chwili na giełdzie są jeszcze tanie spółki, takie, które rzeczywiście oferują jakąś atrakcyjną stopę zwrotu?
Znaczy ja bym oddzielił dwie rzeczy. Oddzieliłbym tanie spółki i oddzieliłbym stopę zwrotu. Pamiętajmy, że giełdy w dużej mierze kierują się wydarzeniami, które dzieją się daleko od nas. E, dzisiaj mamy wzrosty na większości giełd, nie dlatego, że inwestorzy nagle dostrzegli, że spółki, które tam są notowane, są spółkami tanimi, tylko dlatego, że rynki w końcu otrzymały to, na co czekały, czyli pozytywną wiadomość w sprawie ratowania Grecji. Więc stopa zwrotu może wynikać z różnych rzeczy. Czy na giełdzie można znaleźć tanie spółki? Zdecydowanie tak. Natomiast nie jest to takie łatwe, dlatego że musimy w tym momencie wejść już dogłębnie w analizę poszczególnych, yy, poszczególnych spółek. Nie daje nam to w dalszym ciągu gwarancji, że zwłaszcza w najbliższych tygodniach czy miesiącach będziemy mieli pozytywną stopę zwrotu. Dlatego że zwłaszcza duże spółki rosną w momencie, kiedy są kupowane z reguły przez dużych inwestorów, często międzynarodowych, które nie kierują się tym, co się dzieje w danej spółce, tylko bardziej tym, co się dzieje w światowej gospodarce. Natomiast zwłaszcza jeśli chodzi o małe spółki, możemy tutaj znaleźć sporo ciekawych, sporo ciekawych przykładów, które w dalszym ciągu mogą nam fundamentalnie, można powiedzieć, zaoferować pozytywną stopę zwrotu. Tylko mówimy o dłuższym horyzoncie. Nie mówimy o kilku tygodniach, bo w tym horyzoncie to się zupełnie w innej przestrzeni poruszamy.
Wspomniał pan o szczycie unijnym i jego wynikach.
Większość analityków komentuje, pozostaje z takim niedosytem po, po tym szczycie. Jaka jest Pana ocena wyników i, i tego, jak będzie to miało wpływ na, na koniunkturę na giełdzie?
Czy ja również czuję niedosyt, przede wszystkim z uwagi na to, że w dalszym ciągu nie rozwiązano problemu. W dalszym ciągu jakby wszystkie problemy, które mieliśmy, dalej je mamy. Rynek dostał informację, na którą czekał, czyli ok, Grecji nie pozwolimy zbankrutować. A ja powiem coś kontrowersyjnego, ja bym pozwolił Grecji zbankrutować i wykorzystał te środki bardziej dla ratowania banków, dla ratowania innych krajów, aniżeli po prostu pompowania pieniędzy w, w gospodarkę grecką. Pamiętajmy, że jeżeli byśmy się cofnęli rok, czy nawet półtora roku do tyłu, sytuacja w Grecji nie była bardzo różna. Kryzys się zaczął na wiosnę roku dwa tysiące dziesiątego i już wtedy się pojawiały dokładnie te głosy, które, które słyszymy dzisiaj. Co przez ten czas zrobiono? Niewiele. Przez ten czas były protesty, były pomysły na różnego rodzaju restrukturyzacje, które z reguły spaliły na panewce, e, szeroko zakrojone plany prywatyzacyjne, które się okazały, że no niewiele z tego wyszło, plus trochę aktywów sprzedano. To nie jest coś, co rozwiązuje problem. Więc teraz jeżeli Europa decyduje, ok, wpompowujemy następne pieniądze w gospodarkę grecką, to paradoksalnie w skali Grecji wiele to nie zmienia, dlatego że rząd grecki nie ma tak mocnej pozycji, żeby powiedzieć społeczeństwu, drodzy państwo, przez tyle lat żyliśmy na kredyt, w związku z czym w tej chwili niestety będziemy musieli zacząć oszczędzać, bo już mamy zamieszki na ulicach, więc nie wiem, czy taki odważny się znajdzie, który coś takiego by powiedział. A takim sygnałem byłaby upadłość Grecji. W momencie, kiedy tej upadłości nie ma, a Grecja dostaje dodatkowe finansowanie, dodatkowe osłony, pojawia się nam drugi problem. Portugalia, Irlandia dostają jasny sygnał. Jeżeli pojawią się ludzie na ulicach, jeżeli pojawią się dodatkowe problemy, mimo że nie będzie reform, pomożemy. Pytanie, czy to jest sygnał, który chcemy tym krajom dać, tym bardziej, że sama pomoc Grecji zajęła półtora roku debat i głosowań. Jeżeli coś by się stało jeszcze z innym krajem, mamy problem. Jako strefa, jako Unia Europejska mamy problem, yy, Eurostrefa też ma problem i obawiam się, że na taki drugi problem to my już nie bardzo jesteśmy sobie w stanie pozwolić.
No tak, ale co upadłość Grecji oznaczałaby dla strefy euro? Czy to oznaczałoby, w jaki sposób miałaby zostać przeprowadzona ta upadłość?
A czy ja myślę, że Samo, samo państwo greckie mogłoby po prostu nie spłacić swoich, swoich zobowiązań, tak jak to przebiega, tak jak to się odbywa w momencie, kiedy państwo bankrutuje. To też wspomnijmy, to jest normalna rzecz, to nie jest sytuacja nienormalna. Państwa bankrutowały wielokrotnie i zarówno w odniesieniu do części emisji obligacji, jak i do całości wielokrotnie się to zdarzało. Wbrew temu, co się mówi, upadłość Grecji wcale nie musiałaby oznaczać wyjścia Grecji ze strefy euro. Bo wyjście Grecji ze strefy euro rzeczywiście byłyby, byłoby ogromnym problemem dla Grecji, dlatego że Grecja ma większość swoich długów w euro, konsumenci greccy, przedsiębiorstwa greccy, oni są zadłużeni w euro. W momencie, jeżeli byśmy wprowadzili tam drachmę, no to oczywiście drachma niezależnie od kursu wymiany natychmiast osłabiłaby się do euro, w związku z czym yy, ci kredytobiorcy nie byliby w stanie spłacić swoich zobowiązań. Więc albo kredytobiorcy, jeżeli byłoby to na tym poziomie, albo banki, jeżeli kredyty zostałyby ustawowo przewalutowane z euro na drachmy, no to greckie banki versus banki zachodnioeuropejskie, które finansują tą działalność też już w euro, byłby tu problem. I to problem dosyć znaczący. Natomiast w momencie, kiedy by Grecja została w strefie euro, co jest możliwe, ale po prostu nie spłaciła części zobowiązań, czy, czy wszystkich, byłby to z jednej strony sygnał na zewnątrz, z drugiej strony rząd grecki musiałby zacząć oszczędzać. To nie byłaby kwestia w tym momencie przetargu z własnym społeczeństwem, na ile społeczeństwo pozwoli, a wiadomo, że nikt nie lubi oszczędzać, tylko to byłaby już konieczność. Więc ja raczej zrobiłbym w ten sposób, a środki, które zostały już wpompowane w grecką gospodarkę, które nic nie przyniosły, co zresztą znajomy makroekonomista grecki, z którym rozmawiałem dwa lata temu, dokładnie, powie, dokładnie to mi powiedział, że niezależnie ile tam pieniędzy będzie wpompowane, to tak czy tak skutku, skutku tego, z tego jakiegoś pozytywnego nie będzie. Więc jeżeli te pieniądze by wykorzystać właśnie na działania osłonowe, ale nie w stosunku do państwa greckiego, tylko w stosunku jak już do banków, do firm greckich, byłoby z tego więcej korzyści niż to, jak to zrobiono do tej pory. A pamiętajmy, że dalej problem jest. Dalej problem jest, nie tylko zresztą Grecji.
No tak, ale reakcja inwestorów jest dzisiaj euforyczna. Czy w świetle tego, co pan powiedział, uważa pan, że będzie to tylko taki krótkoterminowy zachwyt i wzrosty, po których jednak przyjdzie otrzeźwienie i, i spadki?
Tak myślę, tylko pytanie, co to znaczy krótkoterminowy. Pamiętajmy, że jesteśmy po dosyć dużych spadkach praktycznie na, na giełdach na całym świecie. E, przesłankami tych spadków była między innymi sytuacja w Grecji, niepewność co do strefy euro, co do Unii Europejskiej, co do całej Europy Południowej. W tej chwili rynki uznały, że rzeczywiście no, ta niepewność jest mniejsza, prawdopodobnie nic się, nic się nie stanie. Problem w dalszym ciągu jest. Ja bym to przyrównał do kwestii cięcia stóp procentowych przez Fed w sierpniu dwa tysiące siódmego roku.
Też była euforia. Też była euforia, Fed nas uratuje. Jak się okazuje, Fed nas nie uratował, natomiast przesunął trochę, rozciągnął w czasie ten kryzys, a rynki wtedy jeszcze zareagowały krótką euforią, która później się przerodziła w spadki, jak okazało się, że yy, skala kryzysu jest taka, jaka jest. W tej chwili moim zdaniem również będziemy mieli do czynienia z paroma może tygodniami wzrostów yy, na fali tego, że no jednak te najczarniejsze obawy się nie spełniły. Jesteśmy po spadkach. Dodatkowo rynki bardzo mocno czekały na tę informację i to jest informacja w rozumieniu rynków pozytywna, aczkolwiek nie bardzo pozytywna, tylko umiarkowanie pozytywna. Ale później wrócimy do rzeczywistości. Wrócimy do rzeczywistości, w której mamy Grecję, kraj, który jest na krawędzi upadłości, a ma problemy z oszczędnościami. Portugalia, Irlandia, która można powiedzieć stoją następne w kolejce, choć ich sytuacja jest już lepsza. I dwa duże kraje, których sytuacja jest dużo lepsza, natomiast jeżeli z którymkolwiek z nich by się coś stało, czyli Hiszpania i Włochy, mogłoby to oznaczać koniec strefy euro i bardzo duże problemy dla całej Europy, w tym Polski.
Dziękuję bardzo za rozmowę.